Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy. Jak widzicie, nie jestem w stajni, ale jestem pod Bergo i dzisiaj nagrywamy tutaj dwa filmy. Pierwszy to będą wielkie zakupy pod zawody. Niedługo, niedługo <laughs> jadę z Quevedo kolejne zawody i po ostatnich stwierdziłam, że kilka rzeczy muszę dokupić, aby być taka, wiecie, kompletna, aby wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy mieć przy sobie. A drugi film to będzie Q and A z różnymi pytaniami lifestyle'owymi, takimi polecejkami, co zobaczycie, bo to będzie kolejny film. Teraz rozpoczynamy od zakupu. Czas, moi drodzy, na shopping, czyli piękną część. I tutaj wziąłam sobie bluzkę z kolekcji Aleksy, którą posiadam jako inspirację, no bo majóweczka niedługo, już kolorystyka taka jaśniejsza. Do tej bluzki będę chciała coś dopasować, a chodzi o białe bryczesy, no bo po ostatnich zawodach trzechdniowych, trzechdniowych.
Dobrze, dobrze.
Tak, dziękuję.
Za ten, za ciasna czapka.
Stwierdziłam, że jedne bryczesy białe to trochę za mało, także trzeba się zaopatrzyć w nowe. I proszę, tutaj mamy Fagera. Ja już bryczesy Fagera jedne mam, uwielbiam i wiem, jaka to jest wysoka, cudowna jakość i jakie one są mięciutkie, jak się je ma na sobie. Także przymierzam fagerowskie białe bryczeski, założę tą bluzkę i będziecie mogli zobaczyć taki cały secik.
Misia się tu przebiera, ja sobie tu siedzę, a tam będzie pokaz mody. O kurde. Fajnie wygląda.
To na zawody, taki look, jeszcze oficereczki w czapeczce, w przerwie od startów idę sobie, biorę sobie frytki, niezły.
Mhm. No, powiem ci, mocne.
Fajnie, co?
Bardzo.
No to dobrze. I tylko jeszcze raz muszę zobaczyć sobie, czy ten rozmiar. Nie no, jak będzie pasek, to będzie git.
A co to jest X S czy S?
Nie ma X S, to jest S.
No tak nie ma X S, to na czym się zastanawiasz?
Dobra. Bierzemy moje białe, nowe bryczesy. I w ogóle jeszcze może pokażmy. Ja jak zobaczyłam je w internecie, to myślałam, że one nie mają pełnego leju silikonowego, bo to jest, patrzcie, w ogóle niewidoczne. Widzicie krawędź? Tutaj normalnie, a tu już są takie małe silikony.
Ej, bez kitu nie widać. Tak jak patrzysz tu, to w ogóle nie widać.
No, a wszystko tu działa, nie? Bo to się trzyma. Ej, w ogóle patrz, jak ten czapek też fajnie będzie, nie? Do ten, do tej koszuli.
No, tylko już jest bardzo cienka granica, żeby nie przegiąć.
Super zestaw, co? Ale nie, no ładnie.
Mhm.
Spójrzcie, na następne zawody właśnie myślę sobie, czy nie wziąć tego czapraka, tego, tej koszuli, te bryczesy, ta czapeczka poza kaskiem, więc wszystko tutaj fituje, ale pojawia się pewien bardzo duży problem. Kto mnie zna, ten wie, że dla mnie każdy czaprak musi mieć do kompletu uszka. <laughs> Inaczej się nie liczy. I teraz jeżdżąc w tym czapraku cierpię, że nie mam do zestawu nauszników. I tutaj z pomocą przychodzi Kentucky, który ma przepiękne bordowe nauszniki. Wiadomo, że najlepiej by było pewnie e, zrobić matesowe, ale na nie by się trochę czekało. A takie dostępne od ręki, które kolorystycznie, no widzisz, no troszeczkę się różni, nie? Ten bordowy. Mam już dwa czapraki bordowe.
One nie mają nauszników, a te z Kentucky mają dobry rozmiar dla Quevedo. Mój koń ma coś dziwnego w sobie, że ma bardzo wysokie czoło i większość nauszników nie pasuje do niego.
On po prostu jest olbrzymi, no.
No tylko te z Kentucky mają dobry rozmiar, fulle i stilware'owskie. Inne to po prostu wszystko musiałam posprzedawać, bo były za małe. No i nie wiem, ja myślę, że przejdzie to chyba.
No, przejdzie, przejdzie.
Przejdzie, dobra.
Idziemy w to.
Czyli druga rzecz z mojej listy zakupowej, nauszniki odhaczone. Myślicie, że najważniejszą rzeczą dla jeźdźca jest, nie wiem, czaprak, bryczesy? Nie, moi drodzy. To, co jest podstawą wszystkiego, to własna kupozbieraczka. To, to było moje marzenie odkąd... <laughs> Nie no, żartuję. Szczerze, po ostatnich zawodach, gdzie mój koń w pewnym momencie już stał w gnoju, bo nie miałam jak wyłowić tych kupek, musiałam pożyczać potem już kupozbieraczkę, stwierdziłam, że jako dorosła kobieta, posiadaczka konia, no muszę mieć swoją różową kupozbieraczkę. Także doszliśmy do tego momentu, gdzie ją kupuję i będzie już ze mną na zawsze. <laughs> W ogóle patrzcie, jaka no stylowa na zawody będzie, nie? I ja biorąca kubkę.
No. Wyglądasz jak najlepiej wyglądająca stajenna.
No, <laughs> dziękuję. Kolejny zakup, Kacper, skomentuj. To wiadro. Wiadro, moi drodzy, na wodę. <laughs> Będzie dobrze służyć Quevedisiowi?
Wiadro. dwanaście litrów.
dwanaście litrów.
To już to ma porządnego wiadra, tak?
No.
Ma bardzo poręczną, poręczną rączkę. Można przekręcać w jedną, można przekręcać w drugą.
Dobry zakup.
W drugiej stronie się chowa, więc ja daję dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Dziękujemy. Bierzemy. Na ostatnich zawodach miałam normalne wiaderko dla Quevedo i po prostu co on robił? Przewracał i robił sobie kałuże w boksie. Także teraz musi mieć takie uchwyty, żeby lepiej to się prezentowało wszystko.
I'm ready.
I'm ready, I'm ready too. Proszę bardzo, rękawiczki. Ostatnio na którymś vlogu pokazałam Wam swoje rękawiczki i miałam takie, nie no, nie jest najlepiej, naprawdę. Wszystko już po prostu przetarte. I moje ukochane rę- rękawiczki, które e, mam od, nie wiem, w sensie nie mam jednej pary, ale od dziesięciu lat, jak tam jeszcze jeździłam kiedyś, to zawsze je miałam, czyli Roeckle. Tylko teraz się zastanawiam, bo miałam sześć i pół rozmiar, a spójrz, czy te są mocno za duże? siedem i pół to jest. Tu, tutaj.
Tak jak mama zawsze robiła. Nie, nie są. Chociaż trzeba, bo tu trzeba, trzeba, trzeba ci liczyć jeszcze paznokieć. To Jezu, jak ciężko to powiedzieć.
Dobra, zagadka. Jak lato, to muchy i komary, moi drodzy, czyli największe przekleństwo tych pięknych, cudownych letnich dni. I ja wiem, że Quevedo też ich nie lubi, tak samo jak ja, także muszę go uzbroić w zbroję zwaną derką siatkową. I mój kolejny za zakup to jest właśnie derka siatkowa z Waldhausen. Słyszałam, że ta firma ma bardzo fajne derki, więc mam nadzieję, że będą spoko. I proszę zbliżenie na kolorystykę, bo ta kolorystyka nie jest przypadkowa. Patrz, będzie pasować, no nie? Jeżeli jesteśmy w temacie much, no to potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy. Jakiej?
Łapacza much.
Tej packi.
Nie, sprayu na muchy.
E, klejku. Sprayu na muchy.
Mamy tutaj absorbinę zieloną, czarną. Ja wybieram dla siebie, <laughs> ja wybieram dla siebie czarną.
Ultra Shield.
Zawsze ją stosowałam i było w porządku, także kolejna rzecz. Proszę bardzo, antymuchowo-komarowa zabrana.
Fajnie. Kławiś będzie zadowolony.
Jest?
Operator już wymięka, już, już na kanapie tylko nagrywa.
Tak, już na kanapie. No dobra, mamy tutaj jeszcze napierśnik z wytokiem z Dawmaga. No i powiem Wam, że na początku myślałam, że nie będę kupować póki co, ale stwierdziłam po ostatnich zawodach, że jednak by nam się przydał, szczególnie właśnie na treningach skokowych, żeby to siodło rzeczywiście się jeszcze lepiej trzymało miejsca, które powinno. A drugą sprawą jest to, żeby koń mi się lepiej zabierał w zakrętach, a dzięki wytokowi tak właśnie będzie. Także kupujemy z Dawmaga bardzo ładny, który posiada, uwaga, taką, spójrzcie, bliżej, bliżej, <laughs> taką piankę memory. A Quevedo jest koniem, który całkiem mocno się obciera od wszystkiego, także myślę, że tutaj to będzie dobre rozwiązanie dla niego i fajnie, cieszę się. Dawmag to też polska firma, fajna skóra, więc mam nadzieję, że będzie nam dobrze służył.
I misia, dobre serduszko. Co jeszcze?
Tak, ostatnią rzeczą, jaką bierzemy, to są takie leginsy z pełnym silikonowym lejem firmy E L T dla, uwaga, siostrzenicy Kacpra. Ona teraz też rozpoczęła swoją przygodę bratanicy.
Bratanicy.
Bratanicy Kacpra, Jula, pozdrawiam. Ona teraz rozpoczęła swoją przygodę z jeździectwem, także jako takie wsparcie, prezencik, właśnie leginsy dla niej. Mam nadzieję, że będą super służyć. I tym samym kończymy zakupy. To nie będzie słychać jak daleko, nie jest wiatr.
No ale chcę, żeby ludzie zobaczyli, ile obkupiłaś się, wiele rzeczy.
Tak, moi drodzy, to były bardzo udane zakupy. Udało się kupić tak naprawdę wszystko, co chciałam, a nawet i więcej, także o, szczęśliwa misia. <laughs> Dajcie w ogóle znać, co najbardziej Wam się podoba z moich zakupów. Wiem, że na pewno kupozbieraczka różowa, <laughs> ale dawajcie znać. No i to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa pa!
Buziaczki!